Witajcie na kanale Zdjęciowym T V, a to kolejny odcinek ze Zdjęciowy Vlog, a dzisiaj chciałbym wam powiedzieć, dlaczego nie było filmów ostatnio. To dlatego, że powiem szczerze, nie chciało mi się, ale też spadła mi oglądalność i przez to nie nagrywałem też filmów. Ale teraz powracam. Yy, I będę nagrywał dużo filmów. Mam nadzieję, że uda mi się utrzymać regular-, regularność co dwa dni. I też chcę wam powiedzieć, że, że zamierzam ku-, zrobić krótki Q and A, bo nikt mi nie napisał, y, pytań pod poprzednim filmem, gdzie prosiłem, żeby pisać pytania, ale, y, y, tylko osoba, która napisała wcześniej, ale miałem was podesłać pod poprzedni film w prawym górnym rogu w adnotacjach i możecie zadawać tam pytania, bo tam są zasady. Tak więc was zapraszam do pisania pytań. Tak to wtedy ten Q and A będzie dłuższy, a nie tylko z-, złożony z pytań jednego użytkownika. No i napiszcie hashtag koniec wakacji. Nie wiem, czy wam się wakacje już skończyły, czy, czy dalej je macie. Ja pojutrze mam rozpoczęcie roku szkolnego. To piszcie też w komentarzach, jak tam u was jest. Czy już macie ten rok szkolny, czy wam się jeszcze kończą te wakacje. No i chyba ja będę się tu z wami żegnał. To, to właśnie taki miał być krótki zdjęciowy vlog. dwudziesty ósmy. Już, już tyle odcinków. Znaczy ja pamiętam, jak jeszcze rozpoczynała się ta seria i były tylko te pierwsze te odcinki. No dobra, ale ja się z wami żegnam. Pa!